Witam serdecznie, drogie osoby spod znaku wagi. Zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na aspekty, które Was zawsze tutaj interesują. Bardzo dziękuję za fajne komentarze, za cudowną energię, którą przesyłacie, no i za subskrypcję kanału. Jestem wdzięczna, super. A jakie karty dla Was, dla singli, tak? Co mają robić w tym tygodniu? Dwójeczka pucharów. Osoby zajęte, na czym powinny się skupić słońce? Czy to jest dobry moment na szukanie pracy? Czy ją znajdę, tak? 10 denarów. Co w obecnym miejscu pracy? 9 buław. Co będzie z finansami? Giermek denarowy. Czy warto grać gry losowe, hazardowe? 6 mieczy. Co u seniorów? Królowa denarów. Zdróweczko, świat. No i aspekt, do czego powinniśmy dążyć, rycerz pucharów. Bardzo ciekawe karty. Rozpoczyna układ dwójeczka pucharów. Na czym mamy się skupić, jeśli jesteśmy singlami? Na relacjach partnerskich ciepłych i na miłości, tak, którą powinniśmy odczuwać. Tak? Czasami wikłamy się w relacje, gdzie nie czujemy tej miłości, nie czujemy opieki, nie czujemy troski, a więc kierujmy się uczuciem, ale też bierzmy to uczucie, czyli musi być to uczucie odwzajemnione. I do takich relacji powinniśmy dążyć, okazując swoją dobrą energię, ale też i oczekując jej mimo wszystko, bo nie jest to karta egoizmu. Jeśli jesteśmy zajęci, na czym powinniśmy się skupić? Karta Słońca. Na pozytywnych zdarzeniach, na przekazywaniu dobrej energii, na radości, na budowaniu, spędzaniu czasu z rodziną. To jest karta też perspektywy dzieci, myślenia o nich, ale też i po prostu radości z bycia z drugą osobą, skupiania się na pozytywach. Słońce to słońce, to radość, to sukces, zadowolenie, rozbłysk. Czy znajdę pracę, czy to jest dobry moment? Z 10 denarów jak najbardziej możemy znaleźć dobrze płatną pracę i może to się wiązać też z naszym otoczeniem, rodziną lub przyjaciółmi. Co w obecnym miejscu pracy? 9 buław. Trudne relacje albo z otoczeniem, albo z szefem. My też możemy ciężko podchodzić do pewnych kwestii. Będziemy zmęczeni, przeciążeni, możemy też być zbyt dumni, żeby powiedzieć, że coś jest nie tak, ale będziemy tacy niezadowoleni, tak, napięci. Też trudne relacje, właśnie ja to mówiłam, z osobami, które mogą być w otoczeniu. Tu jest przeważnie energia męska, a więc uważajmy na dialogi, na to, by czegoś nie przejaskrawiać. Co będzie z finansami? Giermek denarów. Raczej karta poszukiwań tych pieniędzy, początkowa kwestia, może być też pomoc kogoś z zewnątrz, nawet młodego, młodszego lub wydatki związane z kimś młodym. Natomiast generalnie te finanse będą, ale one takie troszkę uciekające mimo wszystko. Być może będziemy musieli się czegoś nauczyć, by zdobyć ich więcej. Sześć mieczy na gry losowe. Czy warto? Teoretycznie tak, albo w podróży, albo niech ktoś z daleka nam puści kupon, na przykład za granicą, ale generalnie izolacyjna karta, więc możemy zadecydować, że nie będziemy puszczać i to też będzie dobra decyzja. Co u seniorów? Królowa denarów, a więc może być wizyta u płatnego doktora, płatnej pani doktor, właściwie porada jakaś płatna, ale też i dbanie o własne interesy. Tutaj będziemy bardzo skrupulatnie podchodzić do pewnych relacji, rozliczać je, ale też możemy trafić na jakieś okazje, zaoszczędzić, tak? To jest bardzo dobra karta, jeśli chodzi o oszczędzanie, tak? Skupienie finansów we właściwym tego słowa znaczeniu, a więc szukanie po prostu okazji. Dbanie właśnie o swoje interesy. Zdróweczko, świat, karta ogólnie zakończenia czegoś, pomyślności, nowego etapu, transformacji, ale pozytywnej, podróży też w związku ze zdrowiem, spotkania lekarza, który ma jakiś taki sławny na przykład, tak, czy pójście do jakiejś sławnej kliniki, tak, w jakimś sensie, ale też oczywiście malutkie kwestie komunikacyjne, uważajmy na lekkie, lekkie wypadki, upadki, skręcenia, no i choroby oddziecięce, wirusowe, bakteryjne po prostu. Natomiast sama w sobie jest kartą ochronną mimo wszystko i tu nic złego nie powinno się wydarzyć. No i do czego powinniśmy dążyć, rycerz pucharów? Do tego, by coś się nie powtarzało, jeśli chodzi o złe aspekty. Na przykład wiemy, że ktoś nas oszukał, czy powraca do nas jakiś temat jak bumerang, ale nie jest on załatwiany we właściwy sposób. Powinniśmy to zakończyć, przeciąć, oddalić się. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. I idziemy dalej. Idziemy do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jakie karty wylosuję dla Was i z czym wiązać się będzie Wasza przyszłość. Spójrzmy na aspekty podstawowe. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że jesteście, no i za subskrypcję kanału. A jakie karty już patrzymy? Single. Co mają robić? Tak, as mieczy.
Osoby zajęte na czym powinny się skupić? Na dziewiątce buław. Aspekt, czy znajdziemy pracę? 6 mieczy. Co w obecnym miejscu pracy? Dwójeczka mieczy. Co z finansami? Rycerz pucharów. Czy gramy w lotto? Czy to dobry moment na gry hazardowe? 6 pucharów. Co u seniorów? As pucharów. Zdróweczko, kapłanka. I do czego powinniśmy dążyć? Tutaj dwójeczka buław. Zaczynamy od asa mieczy, single. Co mają robić? Oni powinni być konkretni i selektywni. To jest taka karta szybkiego rozliczenia, szybkiej piłki, racjonalna bardzo. Podoba się, nie podoba, od razu, konkret, tak? I przechodzenie dalej po prostu. Jest to as mieczy. Widzimy, co mamy przed sobą, tak? Widzimy, jak ktoś nas traktuje, jak to wygląda i odcinamy się, tak, jeśli jest to zła relacja. Jeśli jest dobra z kolei, no to idziemy racjonalnie, tak, no, ale muszą być tu racjonalne pobudki mimo wszystko. Jest to bardzo konkretna, taka no, logiczna, racjonalna po prostu karta. Jeśli chodzi o kwestię, na czym powinniśmy się skupić, jeśli mamy kogoś, 9 buław, uważajmy na stany przemęczenia, na rozdrażnienie, na dialog z drugą osobą, by nie pobudzać czegoś negatywnego. Jest to przemęczenie ogólne, nasze lub kogoś, i drażliwość z kimś, tak, z naszą ukochaną osobą. Mogą nas czekać trudne relacje i trzeba postępować jak z jajkiem, delikatnie, by nie jątrzyć czegoś. Więc tutaj może być ten okres taki troszkę napięty. Jeśli szukamy pracy, czy to jest dobry moment? Czy powinniśmy jej szukać, tak? 6 mieczy. Tak, albo to praca przez internet, albo odległość, tak? A może za granicą, może powinniśmy się przeprowadzić gdzieś daleko, taki ruch, chociaż dla niektórych może być to po prostu oddalenie, że nic z tego nie wyjdzie, tak? W jakimś sensie, więc tak, jedni mają tutaj na ruch, drudzy mogą po prostu się oddalić. Czy w obecnym miejscu będzie dobrze, tak? Dwójeczka mieczy, co w obecnym miejscu? Rozchwianie, bycie między młotem a kowadłem, trudne wybory, no taki aspekt rozchwiania, tak. Natomiast to wszystko jest do ułożenia sobie, tylko też racjonalnie musimy podchodzić i zdjąć trzeba przepaskę emocji, które mogą zaślepiać i mocno blokować nasze wszelkie działania tak naprawdę.
Co tutaj, jeśli chodzi o finanse, rycerz pucharów może coś do nas wracać, jakiś problem. Jeżeli ktoś nam obiecał jakąś pomoc i nie dotrzymał jej, ten temat powróci i to samo się wydarzy. Coś w kółko, w kółko. Lub w kółko dążenie do czegoś, ale jeszcze bez jakichś szczególnych efektów. Czy gry losowe, hazardowe są dobre? Tutaj 6 pucharów, teoretycznie tak, ale to jest takie też powracanie do przeszłości, może używanie jakichś dawnych liczb, ale to też nie jest jakby mocna karta taka finansowa. Tak? Możemy coś użyć z przeszłości, może tutaj ktoś z rodziny nam wypełnić kupon, ale tak naprawdę nie jest to super układ, jeśli chodzi o finanse. Jeśli chodzi o seniorów, mamy asa pucharów, zakochacie się lub będziecie zauroczeni nową, przepiękną energią, to odnalezienie świętego Grala tak zwanego, czegoś, kogoś, co wzbudzi niezwykłe emocje, karta miłości, karta szczęścia, obfitości, natchnienie, kreatywność, która prowadzi do szczęśliwych rozwiązań, no i ta nowa ścieżka, nowe rozwiązania. Z kolei jeśli chodzi o zdrowie, mamy kapłankę. W zdrowiu kierujmy się intuicją, bowiem ona nam podpowie, co będzie dla nas najlepsze lub jaki lekarz czy sposób działania najodpowiedniejszy. Zwróćmy uwagę na oczy, układ hormonalny, no i kwestie macierzyństwa. Tutaj w kwestii macierzyństwa też może być jakiś problem. Nie zawsze ta karta niestety dobrze się kojarzy, jeśli chodzi o szybkie zajście, tak? Chyba że rzeczywiście intuicyjnie czujemy, ale ona jest taką specyficzną kartą, że ona takie zastoje powoduje. No i tutaj na czym powinniśmy się skupić, do czego dążyć ogólnie, to dwójeczka buław, do ruchu, podejmowania szybkiego działania. Owszem, myślimy, myślimy, ale jest to karta działania, otwierania się na perspektywy, ruch, podróże, zmiana, korzystne układy międzyludzkie i dynamika w postępowaniu. To najistotniejsza kwestia. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. No idziemy dalej do osób spod znaku Strzelca oczywiście. Witam serdecznie, drogie Strzelce. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was i co dla Was z nich wyniknie na przyszłość. Już patrzymy. I tak, patrzymy na singli. Tak, co powinni robić, tak? Diabeł. Zajęte osoby, na czym powinny się skupić? Umiarkowanie. Czy znajdziemy pracę? Karta mocy, tak? Co w obecnym miejscu pracy? 6 mieczy. Co z finansami? Księżyc. Czy warto grać w gry losowe? Królowa buław. Co u seniorów? 4 buławy.
Zdróweczko, 4 miecze i do czego powinniśmy dążyć ogólnie, to 4 puchary. Patrzymy na aspekt diabła, tak, single, co mają robić? No owszem, powinni się bawić, tak, kierować inteligencją, bystrością, ale niepożądliwością, unikać egoizmu i uważać na manipulacje wszelkiego rodzaju, również na własne, które mogą prowadzić do niezbyt zdrowych relacji. Umiarkowanie jest z kolei dla zajętych osób, czyli na czym powinny się skupić? No na łączeniu przeciwieństw, na kompromisie, na dążeniu do harmonii, nie eskalowaniu konfliktów, ale też nie przesładzaniu czegoś, czyli tak umiejętnie działamy, manipulujemy w sensie bardzo pozytywnym, ale jesteśmy elastyczni i staramy się właśnie dążyć do kluczowego kompromisu. Czy znajdziemy teraz pracę, moc? Jak najbardziej mamy szansę, tylko musimy zakasać rękawy i tutaj kluczową rolę może odegrać pewna kobieta o silnych cechach charakteru. Co w obecnym miejscu? Sześć mieczy. Niektórzy z tego miejsca obecnego pracy mogą się oddalić, niektórzy będą mieć podróż służbową, a niektórzy po prostu w jakimś sensie będą pracować w zaciszu, tak, domowym, w spokoju, karta brama, jakiegoś przejścia, zmiany, ale ta zmiana jest też właśnie zależna, bo niektórzy właśnie mogą tutaj się oddalić od miejsca tego pracy, tak, zmienić się po prostu, a więc wszystko zależy od układu waszego indywidualnego, w jakim wy się znajdujecie. Księżyc jest z kolei na finanse, karta iluzji, oszustwa. Możemy albo my siebie oszukiwać, albo ktoś nas, lub tajemnica w związku z finansami może wyjść, która będzie dosyć ciekawym dla Was doświadczeniem, natomiast uważajmy, bo możemy właśnie niestety sami siebie też oszukiwać. Iluzja złudzenia i strach lub przejaskrawienie czegoś w pozytywny sposób i irracjonalne stany, które będą blokować tutaj właściwą ocenę finansów, choć one nie pokazują się tutaj jako te bardzo pozytywne. Raczej tutaj wyśrodkowałabym tą energię. Z kolei, czy warto grać w gry lotto, hazardowe? Królowa buław, tak spontanicznie, tutaj też kobieta może odegrać ważną rolę. Co u seniorów? 4 buławy, będziecie się bawić, cieszyć, świętować coś, zwyciężycie, będzie zadowolenie po jakichś trudnościach. Jest to też karta zaproszeń, prezentów, spotkania właściwej osoby, zadowolenia z siebie.
Z kolei zdrowie, cztery miecze, być może pewne kwestie trzeba będzie przeleżeć, czasem karta szpitala, karta operacyjna lub karta perspektywy operacji, choć jeżeli pytamy, czy w danym momencie będzie operacja, no to już jest zupełnie osobne pytanie. Wtedy wychodzi, że nie, bo jest to karta snu, może być też przełożenie czegoś w jakimś sensie. Zwróćmy uwagę na plecy, na właśnie sen, jakość snu, kark i odpoczynek. Ten odpoczynek będzie najistotniejszy. No i tutaj aspekt, na czym się skupić, do czego powinniśmy dążyć, tak ogólnie cztery puchary, aby pokonać apatię i sięgnąć puchar możliwości, nie tkwiąc w przeszłości i nie gloryfikując jej, bowiem niestety mimo wszystko możemy mówić sobie, że coś tam kiedyś było lepsze, a nie patrząc tutaj na pewne aspekty. A więc myślę, że przerwanie energii apatii i ruszenie po to, co jest przed nami, będzie kluczowym aspektem. I tego Wam życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!